Witam w dzisiejszym odcinku naszej serii na kanale Kupa Dupa opowiem wam o żółwiach i lamach. Proszę wszystkich, aby słuchali. Żółwie. Rząd owodoniwców z gromady zaropsydów lub według Linneuszowej klasyfikacji rząd z gromady gadów. Rząd żółwi dzieli się na dwa podrządy, czternaście rodzin i obejmuje trzysta dwadzieścia osiem gatunków oraz sto dwadzieścia cztery podgatunki żyjące w czasach nowożytnych, od tysiąc pięćsetnego roku naszej ery. I to, to coś jest bardzo straszne. W tym czasie wyginęło osiem gatunków oraz dwa podgatunki. Charakteryzują się obecnością pancerza chroniącego cały tułów. Wśród żółwi spotyka się zwierzęta zarówno mięsożerne, jak i roślinożerne, wodne i lądowe. Wszystkie są jajorodne. Zapłodnienie wewnętrzne odbywa się za pomocą narządu kop-, kopulacyjnego. Żółwie pomimo tego, iż są mniej zróżnicowane morfologicznie od innych gadów, potrafią opanować najróżnorodniejsze środowiska, poczynając od mórz na terenach pustynnych kończąc. I to wszystko o żółwiach. Za chwilę opowiem o lamach. Poczekajcie sekundę. Lama. Udomowiony ssak parzysto-kopytny z rodziny wielbłądowatych wraz z gawnoko i blisko z nim spokrewnionymi alpaką i wikuną, określane wspólną nazwą lamy, występują w Ameryce Południowej. Lamy wykorzystywane, wykorzystywane są głównie jako zwierzęta juczne oraz do produkcji wełny i mięsa. Dorosłe lamy osiągają do dwustu pięćdziesięciu kilogramów wagi i stu dziewiętnastu wysokości w kłębie. Lamy są zwierzętami socjalnymi z rozbudowanymi zachowaniami grupowymi.
To wszystko w tym odcinku. Yo, ziomy!